Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Lecz Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napije, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, księża powinni się żenić. Zdziwienie. Ale pewnie połowa z tutaj będących dokładnie tak myśli. Po kolędzie wchodzę do pewnego domu, nie było to w tym roku, i od wstępu słyszę: powinniście się żenić. Słucham, słucham. W międzyczasie wypiliśmy herbatę, a gospodarz zaczyna opowiadać, jak to małżeństwo jego syna właśnie się rozwala. Mówię: panie, co pan chcesz mnie takim swoim szczęściem uszczęśliwiać? No może ma ksiądz rację?
Głosiłem rekolekcję w Podlaskiem, tam większość prawosławnych. Jeden z kapłanów opowiadał, jak to przyszedł do pracy do szkoły, spotkał się z księdzem prawosławnym i na dzień dobry usłyszał: macie gorzej, bo wy nie możecie się żenić. Ksiądz jakoś to skomentował, a za tydzień patrzy ksiądz prawosławny, nos zwieszony na kwintę, humoru nie ma. Co się stało? Ach, daj spokój. Biskup nie przynosi. W drugi kraniec Polski. A tu żona w pracy, a tu dzieci w szkole. A ksiądz katolicki mówi, no, ale wam lepiej, bo się żenicie. Tamten się uśmiechnął, ale już to nie był ten sam śmiech, co tydzień wcześniej. Księża powinni się żenić. Kto tak gada? Ktoś, kto traktuje księży jako kawalerów. A czy księża są kawalerami? Zauważyliście, że kiedy podchodzimy do ołtarza na początku Eucharystii, zawsze ten ołtarz całujemy? Kogo się całuje? Pannę młodą. Zauważyliście, że przy sutannach, w koszulach mamy koloratkę białą, która symbolizuje celibat, bezżeństwo, bo my już jesteśmy zaślubieni. Pamiętam wyznanie jednego z dorosłych już ludzi, który przechadzając się kiedyś po Starym Mieście w Warszawie wszedł na chwilę do arkikatedry i akurat śpiewał chór kleryków, same młode chłopaki, smukłe przystojniaki. I on tak na nich popatrzył, a był niewierzący. I kiedy spojrzał na tych młodych ludzi, którzy są gotowi rezygnować ze świata życia małżeńskiego, pomyślał sobie, no to musi coś tam być, bo chyba nikt o zdrowych zmysłach by z tego nie rezygnował. Raczej wprost przeciwnie, korzystałby z życia. Czyli coś musi być na rzeczy, skoro ci młodzi ludzie, chyba nie głupi, rezygnują z małżeństwa, żyją samotnie. Księża nie są kawalerami, choć przyznam uczciwie, niektórzy o tym zapominają. Smutne to. Księża są zaślubieni, dlatego że są obrazem innej rzeczywistości, która dopiero przed nami, gdzie rzeczywiście w niebie ani mężów nie będzie, ani żon i teściowych również. Więc jest nadzieja na niebo.
Dlaczego ten temat, dlaczego taka prowokacja na dzień dobry? Można powiedzieć, że całe dzisiejsze słowo pokazuje relację Boga do swego ludu jako relację oblubieńczą. Pierwsze czytanie: nie będę już mówić o tobie porzucona. Nie będę już o tobie mówić spustoszona. Ja, Pan, jestem twoim oblubieńcem. Niektórzy oburzają się, czytając Stary Testament, zwłaszcza Stary Testament, i kiedy widzą, z jaką brutalnością Żydzi traktują wszystkich napotkanych wrogów, to mówią, co to za Bóg? Bóg, który każe wyrzynać w pień Amalekitów, Filistynów, Ammonitów, innych. Co to za Bóg, który nie jest Bogiem miłości, jest surowy, ostry, karzący, zazdrosny. A czyż Bóg Starego Testamentu nie jest Bogiem Ammonitów, nie jest Bogiem Amalekitów, nie był Bogiem Egipcjan? Przecież jeden jest Bóg, nie ma innego. Ale kiedy czytamy Słowo Boże w kluczu wiary, to widzimy, że ta relacja miłości względem narodu wybranego domaga się wyłączności. W politeizmie, który charakteryzował narody ościenne, można było powiedzieć, dochodziło jakby do takiego duchowego cudzołóstwa. Trochę Bogu temu, trochę Bogu temu, trochę Bogu temu. Rzeczywiście nawet dzisiaj są jakieś kraje, narody, gdzie jest poligamia. Ale wydaje się, że rozwój narodów, rozwój intelektualny, rozwój moralny dochodzi jednak do tego, że nie. Miłość domaga się wyłączności, całkowitej, całkowitego oddania. I dlatego wydaje się, że monogamia jest bardziej logiczna, bardziej oddająca ludzką naturę, naturę miłości. To, co Jezus powie w innym miejscu, w innym kontekście, że nie wolno dwom panom służyć, bo te serce jest podzielone. I wydaje się, że to dobrze rozumiemy, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że w postępowych krajach europejskich, nowoczesnych istnieje partia, która twierdzi, że trzeba wrócić do korzeni, do natury, czyli do stad, żeby ludzie żyli tak jak zwierzęta. No ale jak się ludzi traktuje jak zwierzęta, to rzeczywiście można mieć i takie pomysły. Monogamia, małżeństwo. Czy można stworzyć związek miłości, mając kogoś na boku?
Jestem pod niemałym wrażeniem, niestety negatywnym. Ileś tygodni temu rozmowa. W głowie się nie mieści, że takie rzeczy mogą mieć miejsca w świecie. Może gdzieś tam we mnie jak miłość, to człowiek by uwierzył, ale tak na co dzień, w życiu. Młode małżeństwo zawarte we wrześniu, w grudniu po małżeństwie. A od lipca przyszły małżonek jeździł do innej. Myślę, Boże, jaki to upadek obyczajów. Chłopie, po coś ty ją ciągnął do ołtarza? Po coś we wrześniu przyrzekał, że jej nie opuścisz, skoro od lipca jeździsz do innej. Pomyślałem sobie, tamta druga dziewczyna wiedziała, z kim trzyma. Wiedziała, że on idzie do ślubu. Myślę, Boże, co za zezwierzęcenie obyczajów. Normalna dziewczyna by powiedziała, chłopie, zdecyduj się albo w lewo, albo w prawo. Czy to jakaś radość? Siedzieć z chłopem, który za chwilę się żeni z drugą? Ta wyłączność narodu wybranego, wyłączność Izraela, można powiedzieć, to bardzo mocne traktowanie tych, którzy nie wierzą w jednego Boga, to jest, można powiedzieć, obraz miłości, która jest wyłączna, całkowita. Dlatego u Żydów bałwochwalstwo, czyli oddawanie czci innym bogom, innym bożkom, było tak samo karane jak cudzołóstwo, bo człowiek miał podzielone serce. Serce, które nie kocha na wyłączność. I kiedy dzisiaj słyszymy opis ze Starego Testamentu, kiedy słyszymy Ewangelię mówiącą o weselu w Kanie Galilejskiej, to przychodzi właśnie na myśl ta relacja Boga do człowieka, jaka ona ma być. To ciekawe, że w Starym Testamencie wiara, miłość jest stosowana prawie że wymiennie. Bóg domaga się wiary, ale ta wiara rozumiana jest jako miłość, czyli całkowite porzucenie wszystkiego innego, co się tej miłości sprzeciwia i bycie całkowicie oddanym Bogu, jedynemu Bogu. I dlatego te opisy są takie mocne, takie dosadne, można było powiedzieć takie bardzo krwawe. Ale Żydzi nie mogą sobie pozwolić na to, by być cudzołożnikami z innymi bogami. Bóg domaga się wyłączności. Tak jak wyłączności domaga się twoja żona, tak jak wyłączności domaga się twój mąż. Jak można zbudować wierność, miłość, uczciwość, jeżeli serce jest podzielone?
Wiara pociąga za sobą miłość, albo można powiedzieć inaczej, miłość rodzi wiarę. Czego Bóg chce od nas? Bóg chce, byśmy Go kochali. Słuchajcie, kiedy człowiek zrozumie, że tak naprawdę w tym wszystkim chodzi o miłość, to zupełnie inaczej zmienia się jego życie. To cudownie, kiedy idziemy po kolędzie, albo kiedy tutaj stoimy przy ołtarzu i świętujemy piątą, 10., 15., takie okrągłe, 25., 50. i tak dalej, rocznicę małżeństwa. Jak to jest ważne, że ludzie tutaj w Kościele, we wspólnocie Kościoła świętują tak ważne uroczystości. To jest ważne także dla innych, którzy w tym czasie może przeżywają różne trudności, może zawirowania. Można różnego powiedzieć znaki zapytania co do przyszłości waszego małżeństwa. I nagle słyszysz 50-lecia małżeństwa. Wow! To jest naprawdę coś, co pociąga. Przykład. Walka o małżeństwo. I rzeczywiście, kiedy idziemy po kolędzie, wielokrotnie mi się to zdarza, jestem pełen podziwu. Moim prywatnym zdaniem to małżeństwo zaraz po Eucharystii jest chyba największym cudem świata. Dwa charaktery, dwa typy, dwa wychowania, dwie osobowości. Weź to połącz, żeby to grało. I naprawdę trzeba chylić czoło przed wami małżonkami, którzy naprawdę okupujecie często swoją miłość wielkim wyzwaniem, wielką pracą nad sobą. Właśnie tym ciągłym dorastaniem do miłości. A jak jest z wiarą? A jak jest z Bogiem? Przecież kiedy wyjeżdżasz w delegację albo wyjeżdżasz do sanatorium, to chyba nie zdejmujesz obrączki z ręki. Chociaż może i takie przypadki się zdarzają. Nie udajesz kawalera, nie udajesz panny na wydaniu albo wesołą wdówkę, ale wszędzie, gdzie jesteś, jesteś mężem, jesteś żoną. Dlatego, kiedy w wierze dzielimy nasze życie na życie wiarą i na życie poza Kościołem, to to jest takie swoiste cudzołóstwo. Bo tak jak idziesz do pracy, tak jak idziesz do szkoły, na studia, wyjeżdżasz na wakacje, jesteś mężem, jesteś żoną. Tak można było powiedzieć, cudzołóstwem jest, kiedy tylko w Kościele jestem wierzący. A kiedy idę do pracy, idę do sąsiadów, idę na studia, idę do, nie wiem, do szkoły i nagle się okazuje, że zachowuję się, żyję jak człowiek niewierzący. To coś tu nie gra, jakieś cudzołóstwo, podzielone serce.
Często o tym mówię, ale już pewnie żeście się przyzwyczaili. Ale jak to normalnie denerwuje ucho kapłańskie, kiedy słyszysz przy spowiedzi: zapomniałem się pomodlić. Zapomniałam się pomodlić na miłość boską. O mężu żeś zapomniała? O żonie żeś zapomniał? O czym człowiek zapomina? O czymś, co jest mało ważne. Czy mogę powiedzieć Panu Bogu, jesteś dla mnie mało ważny? Oczywiście to nie chodzi o to, żeby się modlić tyle, co siostra zakonna, czy zakonnik, czy ksiądz. Ale czy człowiek wierzący może zapomnieć o Bogu? Modlitwa, msza święta, sakramenty święte to nie sprawa czasu. To sprawa kochania, to sprawa miłości. Bóg nie chce, żebyśmy mieli relację zewnętrzną. Tak jak małżeństwo nie może być tylko zewnętrzne. Małżeństwo ogarnia człowieka we wszystkich wymiarach jego człowieczeństwa. I ciało, i duch, i dusza. DDC. Cały człowiek kocha. Cały człowiek wchodzi w relację. Gdyby tak nie było, to wówczas nawet ten piękny akt miłości małżeńskiej byłby naprawdę tylko zwierzęcy, tylko cielesny. A musi za tym iść duch i dusza, bo kocham żonę w całości, kocham męża w całości. Kocham Boga w całości. Czy nie czujecie się czasami cudzołożnikami, kiedy nie idziecie do Komunii Świętej? To czyje serce jest wtedy? Do kogo ono należy, jeśli nie do Boga? I taki pozytywny przykład na koniec. Lekko się nad wzruszyłem, chociaż już w tym wieku chyba i starsi chłopy też się wzruszają. Rozmowa po kolędzie. Żyją na kociołapę, planują ślub. Ta cała covidoza spowodowała, że termin przepadł. Kiedy będzie, nie wiedzą. Chcą wesele, tak normalnie, żeby się ludzie pobawili, żeby rodzina się zjechała. Rozumiem po ludzku. Ale już jest dziecko. Mówię, to ile będziecie tak siedzieć? Przecież ze względu na to całą covidozę, to i tak wam wszyscy na wesele nie przyjadą. Są ludzie, którzy się strasznie boją. I bać się będą ze 100 lat jeszcze. Zróbcie krok do przodu. Przecież to ani do spowiedzi, ani do komunii. I wtedy z ust młodego mężczyzny słyszę, czy ksiądz wie, jak to boli, kiedy nie można iść do Komunii Świętej. Duchowo mnie rozwalił.
Tak, to boli, kiedy nie można iść do Komunii Świętej, bo wtedy ta miłość jest jakby niepełna, jakby przez szybę, jakby na odległość. Bóg chce wiary, która wynika z miłości. Kochajmy Boga. Amen.